Leszy, postać uosabiająca tajemnicę i siłę natury w mitologii słowiańskiej, stanowi nieodłączny element ludowych wierzeń. Charakteryzowany jako demon lasu, Leszy pełnił rolę strażnika przyrody, czuwając nad równowagą między światem ludzi a leśnym ekosystemem. Geneza Leszego sięga pierwotnych wierzeń słowiańskich, gdzie jego pierwotne znaczenie wiązało się z rozmaitością przyrody i jej harmonią. Leszy był nie tylko strażnikiem, ale również istotą nadającą lasom życie i energię. Leszy posiadał szereg fascynujących cech, które nadawały mu wyjątkowy charakter w mitologii słowiańskiej. Jego zdolność do kształtowania swojej postaci sprawiała, że mógł przybierać różne formy, czasem ukazując się jako stary drwal, a innym razem jako zwierzyna leśna. Kontrola nad zwierzętami była jedną z kluczowych umiejętności Leszego, umożliwiając mu porozumiewanie się z leśnymi mieszkańcami. Moc Leszego była głęboko zakorzeniona w kontekście ochrony lasu i jego mieszkańców. Był strażnikiem równowagi, odpowiadając na wszelkie zagrożenia dla leśnego ekosystemu. Jego obecność symbolizowała harmonię między ludźmi a naturą, a jednocześnie budziła respekt i czujność wśród tych, którzy ingerowali w tę delikatną równowagę. Leszy, będąc postacią o wyjątkowej mocy, zdolny był do dynamicznego zmieniania swojej postaci, co stanowiło istotny element mitologii słowiańskiej. Jego zdolności polimorficzne obejmowały nie tylko zdolność do zmiany kształtu, ale także dostosowywanie wielkości, co czyniło go nieuchwytnym i trudnym do zidentyfikowania. Z mitologii słowiańskiej wyłaniają się opowieści o Leszym przyjmującym postać starego drwala, by potem przeistoczyć się w łosia czy wilka, co skutecznie umożliwiało mu poruszanie się niepostrzeżenie w gęstwinie leśnej. Wyjaśnienie, jak Leszy dostosowuje swoją postać do otaczającej przyrody, ukazuje jego niezwykłe zrozumienie leśnego ekosystemu. Zmieniając się w różne formy, Leszy stawał się integralną częścią otoczenia, łącząc się z drzewami, roślinami i zwierzętami. Jego umiejętność harmonijnego współistnienia z naturą wpisywała go głęboko w mitologię, jako strażnika przyrody i opiekuna leśnego dziedzictwa. Analiza postaw Leszego wobec ludzi ukazuje bogactwo jego relacji z ludzką społecznością. Od neutralnej obserwacji po wrogą reakcję, postać Leszego była zmienna i zależna od interakcji ludzi z lasem. Leszy mógł być sojusznikiem chroniącym tych, którzy szanowali przyrodę, a jednocześnie stanowił niebezpieczeństwo dla tych, którzy naruszali równowagę ekosystemu leśnego.
Relacje Leszego z dziką zwierzyną ukazywały go jako nie tylko strażnika przyrody, lecz także jako jej członka. Był postrzegany jako istota, która nie tylko kontroluje zwierzęta, ale także współistnieje z nimi, harmonijnie wpisując się w naturalny ład lasu. Leszy posiada wiele różnych nazw i regionalnych określeń, co dodaje bogactwa i zróżnicowania kulturowego w opowieściach ludowych. W różnych regionach Europy Wschodniej spotykamy takie określenia jak borowy, wilczy pasterz czy leśny wujek, które kształtują wyobrażenia o tej tajemniczej istocie. Przedstawienie regionalnych i kulturowych różnic w nazwach Leszego pozwala nam spojrzeć na tę postać z różnych perspektyw. Borowy sugeruje związek z borem leśnym, podkreślając związek z konkretnym typem lasu. Wilczy pasterz wprowadza aspekt wilczy, co może odnosić się do mitycznej opieki Leszego nad zwierzętami leśnymi. Leśny wujek zaś przybliża postać Leszego do roli opiekuna, kreując obraz mądrej i opiekuńczej istoty. Te różnice w nazwach i wyobrażeniach pozwalają nam zanurzyć się w kulturowe subtelności mitologii słowiańskiej, gdzie Leszy nabiera różnych kształtów i znaczeń, w zależności od regionu i społeczności, które w niego wierzą. Ostatecznie te różnorodne perspektywy tworzą kalejdoskop opowieści, w których Leszy odgrywa rolę tajemniczego strażnika lasów, łączącego się z lokalnymi wierzeniami i tradycjami. Ludzkie postępowanie mogło sprowokować Leszego do surowych działań w stosunku do ludzi. Warto zastanowić się, jakie to konkretne czynniki i zachowania ludzi mogły prowokować reakcję tej tajemniczej postaci. Omówienie, jakie działania ludzi mogły sprowokować Leszego, obejmuje szeroki zakres czynników, poczynając od wycinania drzew, poprzez łowiectwo, aż po nieodpowiedzialne użytkowanie lasów. Leszy był szczególnie wrażliwy na naruszenia równowagi leśnego ekosystemu, reagując na wszelkie działania, które zakłócały naturalny ład lasu. Leszy, pełniąc funkcję opiekuna przyrody, odpowiadał surowo, aby przywrócić harmonię. Ludzie, aby zyskać przychylność pana lasu, składali mu ofiary ze zwierząt i plonów, które stanowiły symboliczną cenę, jaką społeczność musiała płacić za nieodpowiedzialne postępowanie i naruszanie naturalnego porządku. Proces degradacji Leszego stanowi fascynującą podróż przez zmieniające się kulturowe krajobrazy Europy Wschodniej w związku z upowszechnianiem się chrześcijaństwa. W mitologii słowiańskiej Leszy był strażnikiem lasu i harmonii natury, ale z nadejściem nowych systemów wierzeń jego rola uległa fundamentalnym przekształceniom. Śledząc tę historię, zaczynamy rozumieć, w jaki sposób postać Leszego została zdegradowana do roli demona.
Leszy, który wcześniej reprezentował harmonię natury, stał się demonem, symbolizującym niebezpieczeństwo i bunt wobec nowych wartości chrześcijańskich. Leszy z jego mocą i tajemniczym charakterem zaczął być kojarzony z demonami i siłami zła. Jego rola strażnika przyrody została zniekształcona, a Leszy stał się uosobieniem dzikiej, niezdyscyplinowanej natury, wymagającej ujarzmienia pod wpływem nowego porządku. To przeobrażenie Leszego w postać demoniczną miało konsekwencje nie tylko dla mitologii słowiańskiej, ale także dla lokalnej kultury i tożsamości. Degradacja Leszego w kontekście chrześcijaństwa ukazuje, jak zmiany w wierzeniach wpływały na społeczeństwo, kształtując nowe narracje i interpretacje tradycyjnych postaci mitologicznych. Leszy, choć zakorzeniony w mitologii słowiańskiej, nadal odnajduje swoje miejsce w współczesnej kulturze, stając się inspiracją dla twórców w różnych dziedzinach. Przykłady pojawienia się Leszego w grach, filmach, literaturze i innych dziedzinach kultury popularnej ukazują, jak ta tajemnicza postać kontynuuje swoją podróż przez nowoczesny świat. W grach komputerowych Leszy często pojawia się jako postać związana z naturą. Przykłady takich gier to na przykład Wiedźmin, gdzie Leszy zamieszkuje lasy i puszcze. Potrafi przybierać wiele form, zarówno humanoidalnych, jak i zwierzęcych. W filmach Leszy również odnajduje swoje miejsce, na przykład w polskim krótkometrażowym filmie pod tytułem Leszy z 2017 roku. Jest tytułowym bohaterem i antagonistą. Współczesne interpretacje Leszego wpisują go w nowe konteksty, dostosowując do współczesnych oczekiwań widza i uwzględniając różnorodność perspektyw na tę fascynującą postać mitologiczną. To świadczy o nieustającej sile oddziaływania Leszego na wyobraźnię społeczeństwa, które wciąż odnajduje w nim źródło inspiracji i fascynacji. Podróż przez mitologię słowiańską, przybliżającą postać Leszego, pozwala nam odkryć bogactwo kulturowe i znaczenia przypisywane tej tajemniczej istocie. W trakcie naszej podróży po kluczowych aspektach związanych z Leszym zgłębiliśmy jego rolę jako strażnika przyrody, obserwatora ludzkich działań i opiekuna lasów. Wielowymiarowość postaci Leszego ukazała się w jego zdolnościach polimorficznych, relacjach z ludźmi i zwierzętami, a także w różnorodności nazw i wyobrażeń związanych z tą postacią. Ostatnie refleksje na temat wpływu Leszego na dzisiejszą kulturę i świadomość ekologiczną ukazują, że ta mitologiczna postać nie straciła swojego znaczenia w współczesnym społeczeństwie. Choć przemiany w jego wizerunku dokonały się pod wpływem różnych kulturowych i religijnych zmian, Leszy wciąż stanowi inspirację dla twórców i fascynuje nowe pokolenia.
Dziedzictwo Leszego objawia się również w świadomości ekologicznej. W obliczu współczesnych wyzwań związanych z ochroną środowiska naturalnego, postać Leszego przypomina nam o konieczności szacunku dla natury, równowagi ekosystemu i odpowiedzialności za nasze działania. Jego rola jako strażnika przyrody staje się inspiracją do odkrywania harmonii między ludźmi a przyrodą. W zakończeniu naszego filmu o Leszym warto podkreślić, że ta postać mitologiczna pozostaje nie tylko elementem dziedzictwa kulturowego, ale także aktualnym przypomnieniem o współzależności człowieka i natury. Jego historia wciąż rozwija się, ewoluując w zgodzie z duchem czasu, a jednocześnie stanowi integralną część fascynującego dziedzictwa mitologii słowiańskiej. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli macie jakieś uwagi bądź sugestie, podzielcie się z nimi w komentarzach, a może chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej. Jeśli interesuje Was jakiś inny temat i chcielibyście, abym zrobił o tym odcinek, koniecznie dajcie znać. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwonek, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Do zobaczenia!